Platforma, bardzo proszę.
Odpowiadając, panie pośle, nie omieszkał pan skorzystać z okazji, aby użyć takiego przytyku do Platformy Obywatelskiej czy PSL-u i zatrudniania osób w spółkach Skarbu Państwa. Zaryzykuję stwierdzenie, że gdyby taka instytucja powstała w poprzedniej kadencji, byłaby, znając wasze układy z koalicjantami z LPR-u i z Samoobrony, miejscem pracy właśnie głównie tych działaczy. A koledze oddaję mikrofon. Oddaję w tym momencie mikrofon koledze, który chce zapytać o drogi.
Tak, panie pośle, mówi pan o autostradach, a jak pan skomentuje kłamstwa posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy mówili w 2006 roku, że to sukces PiS wybudowanie 600 km autostrad, a w 2007 roku 6 km autostrad to wina SLD. Jak pan to skomentuje?
No wie pan, ja nie przypominam sobie takiej wypowiedzi, ale jeśli chodzi o budowę dróg, to powtarzam raz jeszcze, w ciągu tych 2 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości rozpisano największą ilość przetargów, rozpoczęto największą ilość budów, ponad 640 odcinków w Polsce zostało albo rozpoczęto budowę, albo nawet już zakończono. Dzisiaj Platforma zaczyna przecinać wstęgi, bo te budowy są kończone i się szczycą, że to oni wybudowali. Ale tak naprawdę to zarządów Prawa i Sprawiedliwości i koalicjantów również, bo to był wspólny wysiłek, rozpoczęto największą ilość budów w Polsce dróg w ciągu ostatnich 20 lat na pewno. Przedtem no, w czasach PRL-u było też nie najlepiej, czyli można zaryzykować, że od lat 70. to był największy boom na budownictwo dróg, więc tutaj Prawo i Sprawiedliwość ma się czym szczycić. A czy to było 600 czy mniej, to już jest zupełnie inna historia.